Zapasu to 1,7 metra, 130,5, 130,8, nota z pierwszej serii, 7,2 punktu za obniżony rozbieg. Dawid w powietrzu, stabilna sylwetka, leci daleko jeszcze troszkę i mamy zwycięstwo, mamy triumf, mamy wygraną. A więc nie tylko Kamil Stoch dwa razy w historii, ale po raz pierwszy Dawid nie tylko staje na podium, ale i zwycięża. Zwycięża po raz drugi w ciągu kilku miesięcy i w letnim Grand Prix, i teraz wytrzymał presję, fantastyczne skoki Krafta i Graneruda. On skacze 132,5 metra i nie ma mowy, żeby tego nie wygrał. 18,5 punktu u wszystkich sędziów. Dawid Kubacki, zielona linia była daleko za nim. Jeszcze chwila niepewności, bo przeliczniki to jest przekleństwo, z którym zetknęliśmy się już nieraz w historii skoków, które czasami nie dają rzeczywiście tej pewności, ale na miłość boską musi być pierwszy. Skoczył tylko o metr bliżej. Miał zapas, jest zwycięstwo, no jasne, o 5,6 punktu. Dawid Wielki Kubacki.